Holmes widział część pokoju. Był to elegancki buduar kobiecy, przybrany jasnymi tapetami i drogocennymi sprzętami. Mahoniowa kanapka stała na nieznacznym podniesieniu. Klotylda siadła na niej, nieruchoma, z głową ukrytą w dłoniach. Po chwili spostrzegł, że płakała. Grube łzy toczyły się po jej bladych policzkach, spływały ku ustom i padały kropla po kropli na aksamit stanika. I nowe łzy toczyły się za nimi nieprzerwanie, jakby ze źródła niewyczerpanego. Ta milcząca, martwa rozpacz, wypowiadana tylko powolnym biegiem łez, przedstawiała smutny widok. Ale drzwi poza nią się otwarły. Wszedł Arsène Lupin. Patrzyli na siebie długo bez słowa. Potem on ukląkł przed nią, oparł głowę na jej piersiach i otoczył ją ramionami z głębokim uczuciem. Pozostali tak nieruchomi. Milczenie ich połączyło, a łzy płynęły mniej obfite. Tak pragnąłem uczynić cię szczęśliwą, szepnął. Jestem szczęśliwa. Nie, bo płaczesz. Twoje łzy mi spokoju nie dają, Klotyldo. Pomimo wszystko dała się ująć dźwiękiem tego głosu kochającego. Słuchała chciwa nadziei i szczęścia. Uśmiech rozjaśnił jej twarz, ale uśmiech tak smutny jeszcze. Prosił ją, nie bądź smutną, Klotyldo. Nie powinnaś być smutną, nie masz prawa do tego. Pokazała mu swe ręce białe, delikatne, miękkie i rzekła poważnie. Dopóki te ręce będą mymi rękami, będę smutna, Maxie. Ale czemu?